To będzie dużo chłopów. Da się nie robi dla punktu. Ja już mam 400! A miałem 5, nie, no nie wytrzymię. No nie wytrzymię, kuźwa. 100 punktów już w plecy jestem. Od tamtego, to sprzed pół godziny już 100 punktów w plecy. No świetnie, świetnie. No wypalać z mojej miejscówki za przeproszeniem. Ale was rozk***ie, nie? No nie, no ten chłop jest pierwszy, nie lecę tam, nie lecę, nie lecę. O! No! Już myślałem. Chłop godzinę w ogóle we mnie celował. Ale łatwo z pompiczkiem, wszystko pod kontrolą. 3 ammo mi zostało. On czekał, aż się chyba wyprztykam z tego ammo. Ale no, nie doczekał się. Nie doczekała się mordzia. Wydawało mi się, że chłopa słyszałem. Ale jak mówię, wydawało. Jest pięknie, jest pięknie. O, strefa godzinna, znaczy strefa daleko, kilometr, huhu, haha, hihi. Śmiesznie. Śmiechłem ogólnie. Bo to są żarty, co robią, naprawdę. Ile jest punktów za killa w końcu? Raz jest 10, raz 15. No ja nie umiem się połapać. No naprawdę. Ja już wiem, że trzeba się obudowywać, bo później się kończy, wiecie jak to się kończy. No. Na YouTube'a to dzisiaj chyba żadna gra nie będzie. O, jeszcze mac trzeba nazbierać, bo wiecie jak to jest z macami w tym sezonie. Jak nie masz, to masz tętkę. No w sumie jak w każdym było. No czemu mnie tak miota? Aha! Ale cwaniaczek, ale cwaniaczek. Cwaniakowo się i co? I co? I mam Spidermana. Zatańczę mu. Co za chłop się tu spocił. Naprawdę, niepotrzebne spocenie, widzicie? Jest tu chłop.
Oh! Bro, why you drink my potion speak? Why? Why you do this?
Kurwa, nieźle. No ile ich kurwa jest? No spokojnie.
Hello, mother.
Jakiego farta miałem, czat? Ja pierdzielę, ale tryhard, tryhard, naprawdę. Mordo, czemu mnie obrażasz? Jak ty się ledwo ruszać umiałeś. <laughs> No chłopie, na arenie awczyć, wiesz ty co? No wiem, widziałem, ale ładny laser dostałeś, to musisz przyznać, mordo. No to było ładne, jestem z tego dumny. Nie mogę się powstrzymać albo coś, nie wiem. Ja dziękuję za followka.
PogChamp!
Jak to się nie dało? Mordo, to jak się nie dało, to wcześniej już musiałeś mieć syndromy, że akurat chce ci się.
Dzięki, mordo. Jaki jest sportowiec, mordo? Dzisiaj mam akurat formę. Oj. Dobra. S. Pozdro YouTube. Pozdro. Zostawcie suba, lajka i no. Tańczymy! Pozdro!
Wpadajcie jeszcze na Twitcha, link w opisie. Yo!